Dzień dobry. Słyszę słowo kieliszek. No może coś być. Jakieś zapijanie nieudanej miłości. No, coś tutaj jest na rzeczy. Jakaś niespełniona miłość. I zapijanie tematu. Rak. Patrzymy, co u Państwa. No faktycznie. Coś poszło niż w przeciwieństwie, w sprzeczności z planem. Ale teraz tak. Będę mówić o mężczyźnie, który zawiódł się na kobiecie. Mężczyzna, który wręcz tutaj ma jakąś nerwówę, czuje w żołądku, że ten mężczyzna czuje w żołądku po prostu cały ten stres, który wynikł z doświadczeń z ludźmi. Zaraz będziemy wchodzić w szczegóły. Natomiast tutaj to zapijanie tematu bardzo niepokojąco wybrzmiewa, bo na razie mówimy tutaj o rozwodniku. Po prostu, gdzie dla raka rodzina jest świętością, tak naprawdę. I tutaj ten rozwód bardzo w pana uderzył. No i zobaczymy, co dalej. Bo tutaj jest bardzo głębokie poczucie bycia oszukanym.
Zobaczmy dalej, jak to wygląda. Czyli teraz, no te moje jakieś tutaj psychosomatyczne rzeczy. Po prostu stres jest tak silny, że ja czuję w żołądku to, co się dzieje. U raka. No właśnie. Czyli faktycznie mamy głęboki koniec pokazany. I tu jest taka rzecz, że żona zupełnie nie dopuszcza pana do siebie. Absolutnie nie. Tutaj nie ma żadnego... Chyba że przez prawnika. To tak. Ale żeby tak porozmawiać zupełnie prywatnie, tak 1 do 1, nie. Rozmawiamy 2 do 1. Ja i mój prawnik wtedy z tobą będę rozmawiać. No i tutaj energia życiowa, tak naprawdę ego raka tutaj. Zobaczymy, jak to. Poczucie straconego czasu, poczucie jakiegoś pecha, jakieś takie pretensje, tu frustracja jest dość silna. Sam mężczyzna spod znaku raka i element zła. Czy tutaj jeszcze mamy matkę, pana matkę, pana teściową? Zaraz zobaczymy, co dalej. Tak jakby ona stała też pomiędzy panem a pana, wygląda na to, że byłą żoną. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej. No i sami ci ludzie tutaj. Ludzie, których ta kobieta wynajmuje? Czyli cały sztab prawników?
Aha. Tutaj kobieta zabezpiecza się, a właściwie tak się osacza ludźmi, otacza się ludźmi. Słyszę, robiąc sobie alibi. Ale też w taki sposób to się odbywa, że dobrze, tutaj z jednej strony prawnicy, dobra, jestem zabezpieczona z punktu widzenia prawa. Tutaj mam znajomych, dobra, w razie co, to oni potwierdzą, że coś tam było nie tak i dlatego się musimy rozstawać. Trzy, rodzina. Ja tutaj rozmawiam z rodziną, zabezpieczam się, że w razie co oni tutaj staną za mną. Cztery, współpracownicy, gdyby coś, to czy mogliby zeznawać na moją korzyść. Tutaj kobieta z każdej strony rozmawia z kim może, z każdym takim swoim kręgiem, tak? Rodzina, prawnicy, współpracownicy. I szuka sobie takiego zapewnienia w postaci ludzi, że gdyby coś, to oni za nią staną. Zaraz zobaczymy, jaki wydźwięk, czy tutaj pan jest winny, czy ta kobieta. Ale zobaczymy. Po prostu zobaczymy, jak to dalej. Niech energie mówią. No i teraz tutaj ta stabilizacja pod tytułem małżeństwo idzie ku końcowi. I teraz znowu się pokazała matka. Po raz trzeci. Ale to też ta kobieta, czyli pana żona, ex-żona. Tutaj, która tak naprawdę ona mogła tutaj wnieść pozew o rozwód. Raz, dwa, trzy, cztery razy ta kobieta tutaj jest. Dobrze, czyli teraz mamy kobietę, która w ogóle nie dopuszcza do siebie. Czyli rozmawiamy wyłącznie przez prawnika. No. No nie, nie, nie będziesz mieć do mnie dostępu. Rak i jego ego. Mężczyzny.
Zdradzony. Tutaj mężczyzna jest zdradzony i jednocześnie tutaj nie dość, że kobieta dopuściła się tej zdrady fizycznej, to jeszcze wnosi o rozwód. Idziemy dalej. Mężczyzna i tutaj ta kobieta. Powiem tak, po męsku, tak? Tutaj kobieta próbuje pana załatwić w taki sposób, to o czym wcześniej była mowa, że ja sobie tutaj znajduję kręgi ludzi, różnych, grupy ludzi, którym próbuję się czy przypodobać, czy po prostu poszukać sobie alibi. Gdyby coś, te osoby będą zeznawać na moją korzyść. Ta kobieta tu nie próżnuje. Absolutnie nie. Ona tutaj bardzo aktywnie działa, żeby wszyscy za nią stanęli. I teraz ci ludzie właśnie. Mhm. Tak. Po prostu, żeby kobieta nie przegrała tej sprawy, w sensie, że tutaj, w sensie takim, żeby wina była po pana stronie. No, pokazują się sądy zdecydowanie. Także jest to zabezpieczanie się ze wszystkich stron u tej kobiety, jak tylko może. Zobaczymy dalej. Czyli ta kobieta. Ta kobieta, która wniosła ten pozew o rozwód. Zła, wściekła, pełna pretensji. Rozmawiamy tylko przez adwokata. Mamy zapijanie. No właśnie. <clears throat> Idziemy dalej, czyli ego raka. Zranione ego, męskie ego zranione, ponieważ no tutaj pan się zdecydowanie dowiedział, że był zdradzony. Tak, sytuacja kluczowa, sytuacja taka dosłowna, która tak naprawdę przeciążyła, no przeciążyła, ale też przesądziła o wszystkim. Pan jako tutaj... Też tutaj jest ten aspekt typowo sądowy, żeby pan nie miał się czym bronić. Mhm. Bingo, to jest to. Czyli niech sobie pan też szuka, kogo tylko może, niech pan będzie aktywny, ponieważ tutaj kobieta robi co może, żeby po prostu pan Nie miał w ogóle żadnej jakiejś możliwości obrony, ale zaraz zobaczymy pana sytuację, bo może tutaj coś z pana winy się stało. Zaraz zobaczymy samego pana. Natomiast no znowu mi się gdzieś tutaj łóżko pokazuje. Zaraz zobaczymy, czyli to zabezpieczanie się ludźmi. Ta kobieta, która to robi. Tak, bardzo, bardzo tutaj bardzo obfita korespondencja i takie zapytania. Gdyby coś, zeznasz na moją korzyść, będziesz po mojej stronie, no bo ja chcę to przerwać, bo ja chcę się rozwieść, gdyby coś. Po prostu, <coughs> przepraszam, no tutaj sobie kobieta szuka zdecydowanie ratunku. Tak się otacza. Natomiast zobaczymy pana sytuację, bo może tutaj... Jaka jest przyczyna tego? <coughs> Oprócz tego, że była tu zdrada, natomiast ona też skądś musiała wyniknąć. Czyli tak, energia. Zrobimy w ten sposób. Energia mężczyzny i energia kobiety. Po prostu. Energia mężczyzny i energia kobiety. Energia mężczyzny i energia kobiety. Zdecydowanie tutaj energia kobiety jest negatywna. Jeszcze zobaczymy energia mężczyzny. Energia mężczyzny. Energia kobiety.
Tak. Tak. Energia mężczyzny mówi o tym, że no to będą też trochę takie oczywistości, ale jednocześnie, że pan o tej kobiecie bardzo myśli. Bardzo myśli, bardzo się przejmuje. To jest, tutaj chodzi ten element, dochodzi ten element jeszcze emocjonalny, czyli nie dość, że pan przeżywa, no bo tutaj faktycznie to, co pokazywało się wcześniej, tutaj pan został zdradzony, tak fizycznie zdradzony, i pokazuje się jakaś skłonność u pana do wybaczenia tej kobiecie w jakiś sposób. Byłby pan skłonny do tego, ponieważ pokazuje się, że pan ma dość otwarte serce i mimo wszystko byłby w stanie tylko no, przegadać temat, ale jednak się z tym skonfrontować. Ale no, to cierpienie faktycznie tutaj, no, naturalna kolej rzeczy. Ono jest tutaj bardzo takie aktywne, no bo tutaj nie dość, że ego pana ucierpiało, to jeszcze no, ten element emocjonalny po prostu. Tu są łzy i tu są też takie wyrządzenie krzywdy. Po prostu wyrządzenie krzywdy. Mam takie wrażenie, że po prostu pan natrafił na taką kobietę, która ma skłonności do zdrady. Ona po prostu taka jest. Ona absolutnie nie ma tutaj jakiegoś kręgosłupa moralnego wręcz. Słyszę, lubi zdradzać. Ta kobieta lubi zdradzać. Przepraszam, no mówię jak mężczyzna do mężczyzny, ale po prostu ma pan pecha. Źle pan bardzo trafił. Po prostu to jest kobieta, która lubi ranić facetów. Ona po prostu taka jest. Wręcz można tutaj powiedzieć, nazwać ją femme fatale. Natomiast energia samej kobiety, ona głosi, że ta kobieta mówi tak: ja mam swoją wartość, ja mam swoje zasady, swoją moralność, ale tutaj zdecydowanie kłamię, ale za tym wygłaszaniem wartości, kim ona nie jest i jaka nie jest, tak naprawdę to jest tylko tarcza. To jest taka coś, co nazywamy pierwsze wrażenie lub w ogóle wrażenie. To, w jaki sposób ta kobieta się pokazuje, to tak, ja mam zasady, ja mam wartości moralne i tak dalej, Wręcz tego typu podobne bzdury, ponieważ kobieta to jest tylko osłona. Te słowa, one są osłoną. Dlaczego? Dlatego, że ona za tymi słowami, za tą postawą, za tymi pseudowartościami, o których tak mówi, kryje się dziecinada. Tak naprawdę. Ta kobieta, ona jest zupełnie niepoważna. Ona stawia na to, żeby pan tak myślał. Pan i nie tylko pan. Bo tutaj ta kobieta, ona lubi w ogóle zdradzać ludzi. Znaczy facetów. Ona się bawi facetami. I tu jest pokazana rzecz, że ten płaszcz, który ona zakłada, płaszcz powagi, płaszcz takiego tej rzetelności, że ona jest taka wiarygodna. Okazuje się, że tak naprawdę ona bardzo silnie manipuluje. Tylko dlatego, żeby nie nastąpił ten dalszy etap. Ten etap kolejny, czyli że my tam gdzieś idziemy poważnie w naszą relację. Nie, to jest bardzo niedojrzała kobieta. Tak naprawdę, przepraszam, ale to jest dzieciak. Taki emocjonalny dzieciak, który zupełnie mało wie o życiu, takim miłosnym, takim emocjonalnym. W ogóle ta emocjonalność, ona jest tutaj na dość niskim poziomie. Przepraszam, ale po prostu ma pan pecha. A pan tutaj z powodu czyjejś niedojrzałości cierpi. Stał się pan ofiarą cudzego lekceważenia ludzi tak naprawdę, ponieważ ta kobieta, ona się bawi wszystkim i wszystkimi, więc no po prostu jasne, że się da z tego wyjść, ale tutaj musi pan naprawdę, naprawdę się zmobilizować i po prostu podwyższyć standardy, to na pewno. I przestać sobie zawracać głowę osobą, która tak naprawdę traktuje życie i ludzi jako zabawki. Po prostu ta kobieta sobie tutaj owija wokół palca, kogo tylko chce. W tym pana, no bo panu też zrobiła świństwo. Mam dość silne podejrzenie, że jest tutaj O wiele większa liczba facetów, którym to świństwo zrobiła. Podobne lub wręcz 1 do 1. No, tym świństwem jest po prostu brak emocjonalnej powagi. Czyli taka zabawa. Bawmy się przecież. Emocje ludzkie są do tego, żeby się nimi bawić, prawda? Żeby je po prostu zdeptać. Zobaczymy jeszcze tutaj pana energię. Myślę dwa razy. Myślę dwa razy, zanim się wypowiem. No i teraz to jest też do pana taki komunikat na przyszłość już po tej kobiecie. Niech się pan dobrze zastanowi dwa i więcej razy, 10 razy, zanim pan wejdzie w jakąś relację z kobietą, bo tutaj naprawdę nie wygląda to dobrze. A pan się uchroni, a pan i tak tutaj, no dostało się panu. A energia tej kobiety, języki, języki, języki obce. Zaraz zobaczymy te języki, bo tutaj języki. Wracam do tego momentu, kiedy ta kobieta się zabezpiecza, skąd, gdzie tylko może, żeby tylko tutaj się wszyscy zeznawali na jej korzyść, ale obcokrajowcy tutaj też są. Tylko pytanie teraz w jakim kontekście? Czy tutaj sam ten krąg znajomych, czy... Nie, tutaj obcokrajowców nie ma. W sensie, że pan byłby zdradzony przez, że ona znalazła sobie jakiegoś obcokrajowca i z nim pana zdradziła fizycznie. Nie, tutaj nie. Czyli te języki, one tutaj mówią o tej opcji numer 1 zdecydowanie, właściwie jedynej, czyli ludzie, którzy mają zeznawać na jej korzyść. Więc tutaj <clears throat> Jakieś sądownictwo mi się pokazało, ale nie będę brnąć dalej. Nie będę brnąć dalej. Jeżeli pan zechce, proszę się do mnie zgłosić, bo tutaj nie chcę, tak naprawdę myślę, że zostało powiedziane dostatecznie dużo i nie ma sensu specjalnie w to brnąć. Po prostu sytuacja jest jaka jest. No, po prostu dla pana taka też wskazówka. Po prostu, żeby się pan naprawdę, żeby pan nie cierpiał tak na przyszłość. Niech pan dobrze sprawdza te osoby, które dopuszcza do siebie, bo tutaj proszę to traktować jako bardzo cenną lekcję, jako coś jak na zasadzie otrzeźwienia pana, żeby nie popełniać w przyszłości podobnych błędów. To był błąd, to jest ewidentne, ale jednocześnie proszę wyciągnąć z tego naukę. Nie załamywać się absolutnie i proszę nie zapijać. Proszę nie zapijać tematu. To panu nie pomoże. Ta kobieta się otacza no, taką obroną, a pan zapija. Nie, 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 proszę tego nie robić. Oczywiście to boli, bo to jest zawód. Tutaj miłosny, bardzo silny, ale to panu nie pomoże. Zapijanie tematu. Więc tutaj po męsku proszę podejść do sprawy, czyli pan wyciąga wnioski bardzo trzeźwe, bardzo konkretne, bardzo takie rzeczowe i bardzo realistyczne, rzeczywiste i ma pan czarno na białym, jak wygląda sytuacja i kim jest ta kobieta i kim była ta kobieta w pana życiu. Proszę wyciągnąć wnioski, wypisać sobie i po prostu pamiętać tę kobietę jako bardzo ważną, rozwojową lekcję w pana życiu. I idzie pan dalej w życie. Uporządkowany, wysprzątany emocjonalnie. Proszę sobie pomagać, jak pan tylko może. I proszę naprawdę tak po męsku twardo podejść do sprawy. Więc tutaj czy to obgadać z psychologiem, jeżeli pan chce, jeżeli pan ma takie skłonności. Pan jest spod znaku raka, więc tutaj raczej pan by się skłonił ku temu. Raczej by się pan tutaj nie hamował, no bo pan jest jednostką bardzo taką emocjonalną, głęboką bardzo. No więc tutaj jakąś psychoterapią, przegadanie z kimś, czy ze znajomym, czy ze znajomą, ale też ta profesjonalna pomoc też tutaj byłaby wskazana sportem, książkami. Niech sobie pan, nie chcę powiedzieć odwraca uwagę od tematu, bo tutaj temat trzeba skończyć, ale niech pan ma alternatywy, które pozwolą panu żyć. Zamiast zapijać temat po męsku.
Zajmuje się pan produktywnymi rzeczami, żeby mózg, umysł nie zwariował. Czyli po prostu się pan ratuje. Alkohol pana pogrąży. Mówię to panu od razu. Natomiast tutaj chodzi o to, żeby wyjść z tego, prawda? A nie jeszcze się dobijać i wykańczać. To panu nie jest potrzebne. Więc tutaj pan działa, jest aktywny i walczy o swoje życie. I w ogóle realizuje swoje życie. I nie pozwala, żeby, no proszę pana, żeby ktoś tak niedojrzały emocjonalnie pana zrujnował. Tutaj godności. Tego panu życzę. Godności i honoru, męskiej godności, męskiego honoru. Niech pan tutaj się naprawdę przyjrzy, kto to był. Kto to był i co próbował zrobić w pana życiu. Także sztywno, po męsku, pan się tutaj ratuje, czym może i idzie pan dalej. Wszystkiego dobrego. Dziękuję. Powodzenia.